Myślę, że powinieneś w tej książce napisać bardzo jedno ważne zdanie. Narkoman nigdy nie będzie twoim lojalnym przyjacielem.
Słuchaj, no to jest twoja ocena. Wiesz, trudno mówić o naszej przyjaźni, kiedy ja byłem na dnie, a ty nigdy do mnie nie zadzwoniłeś. Kiedy ja się leczyłem i właśnie byłem na momentach, że byłem na klatce, a ciebie nigdy przy mnie nie było. Ja ci tego, Kuba, nie wypominam. No twoja przyjaźń to jest, wiesz, kończy się wtedy, kiedy robimy razem interesy. No i wtedy rzeczywiście <laughs> byłeś blisko mnie, ale kiedy ja byłem na dnie i rzeczywiście no nikt nie chciał splunąć w moją stronę, to nie ty jesteś tą osobą, która jest tu chrzestnym mojego dziecka, bo to nie ty przyjmowałeś mnie wtedy do domu, to nie ty się mną opiekowałeś. Ty nawet nie zadzwoniłeś, znając moją mamę, mojego ojca, pracując ze mną tyle, nie zainteresowałeś się, czy ja żyję. Nigdy, Kuba. Ja nie mam do ciebie pretensji, bo ja wiem, że dzisiaj urazy mi nie służą jako człowiekowi.
Ja tylko chciałem wyjaśnić.
Każdy ma oczywiście... No to ja też wyjaśniam.
Wyjaśnić, bo jedna rzecz, Piotruś, kończąc.
Ty masz prawo odbierać tą sytuację tak, ja mam odbierać tak. W każdym razie ja ci mogę dzisiaj powiedzieć jeszcze raz. Jeśli w jakiś sposób cię uraziłem, w jakiś sposób że cię potraktowałem, to naprawdę szczerze ci mówię, jest mi przykro i cię przepraszam, ale też mam prawo do swojego widzenia tej sytuacji i ona tu jest szczerze opisana.
Bardzo ci dziękuję. Tak. Tak. Chodzi o to, że my rzeczywiście nie byliśmy przyjaciółmi, bo ja to słowo traktuję bardzo wyjątkowo. Ja nawet z Piotrem nie jestem przyjacielem, tak trzeba to nazwać. Natomiast chcę ci powiedzieć, że ja się mentalnie z tobą pożegnałem. Nie wiem, czy pamiętasz, jak mieliśmy program z Andrzejem Lepperem, wtedy wicepremierem, i ty byłeś drugim gościem i ja po raz pierwszy zobaczyłem Andrzeja Leppera wystraszonego. Był świetny program, pojawiłeś się ty z bardzo dużymi źrenicami, więc nasz rozbrat nie nastąpił w tym momencie, w którym się o coś pokłóciliśmy, tylko ty wybrałeś swoją drogę, a ja swoją. I mnie nie było z tobą po drodze, a tobie nie.
No nie, no raz emocjonalny, może tak, ale ty się ze mną rozstałeś, jak ja dostałem wyrok, to mi powiedziałeś, słuchaj, zróbmy przerwę, bo, że tak powiem, a wrócimy do tego, mówiłeś, że ja będę twoim następcą i tak dalej, to się <laughs> nigdy nie wydarzyło, więc no ja może wtedy się emocjonalnie rozstałeś, ale pamiętam rozmowę, jak mi powiedziałeś, słuchaj, Michał, musimy zrobić sobie przerwę, bo to nie jest korzystna sytuacja. I już więcej nasze drogi się rozeszły,
Piotruś?
Ja chciałem powiedzieć, że ja wbrew pozorom jestem w tym studio.
każdy poszedł w swoją stronę. A, przepraszamy.
Ja zapaliłem papierosa,
Nie, załatwiliśmy swoje.
Tak.
ugotowałem zupę, zjadłem tą zupę i zasłuchiwałem się w to, co wy tutaj sobie wyjaśniacie.
Tak, ale myślę jedną rzecz, że to i tak nic nie wyjaśnia, bo my sobie to tu medialnie wyjaśnimy, media to podchwycą i sobie na swoją modłę przetłumaczą.
Dobra, to
Myślę, że jeśli naprawdę my mielibyśmy coś sobie wytłumaczyć i się nawet przeprosić, to nie znaczy, że mamy się dalej kolegować, to powinniśmy zrobić to prywatnie.